Pamiętam dzień, który na zawsze zmienił moje spojrzenie na samochody. Byłem w warsztacie na obrzeżach miasta, gdy podjechała Toyota Camry z 1997 roku, która wyglądała, jakby przeżyła trzy życia. Właściciel przywiózł ją na prostą wymianę oleju, a kiedy mechanik sprawdził licznik, był niemal w szoku. 850 tysięcy kilometrów. Nie 80 tysięcy, nie 150 tysięcy, 850 tysięcy. Silnik chodził jak szwajcarski zegarek, bez dymu z rury wydechowej, bez dziwnych wibracji. Zapytałem właściciela, na czym polega jego sekret, spodziewając się usłyszeć o jakimś magicznym dodatku lub specjalnej modyfikacji. Jego odpowiedź była tak prosta, że mnie zaskoczyła. Rutyny. Drobne rutyny, których nigdy, przenigdy nie pomijał. Tego dnia zrozumiałem coś fundamentalnego. Ekstremalna trwałość samochodu nie jest kwestią szczęścia czy marki. To czysta dyscyplina kierowcy. Dzisiaj odkryjesz 20 konkretnych, weryfikowalnych nawyków, które można zastosować w każdym pojeździe. To nie są teorie ani mgliste wskazówki. To te same praktyki, które pozwoliły zwykłym samochodom pokonywać niezwykłe odległości. Z góry powiem, że ostatnie 5 z tej listy to te, o których wie najmniej osób, ale to one mają największy wpływ na odróżnienie samochodu, który przedwcześnie umiera, od tego, który wydaje się nieśmiertelny. Unikaj agresywnego ruszania z zimnym silnikiem. To prawdopodobnie najczęstszy błąd, jaki popełniają nawet doświadczeni kierowcy. Scena jest klasyczna. Uruchamiasz samochód, włączasz silnik i naciskasz pedał gazu, zanim silnik osiągnie temperaturę roboczą. Wydaje się to nieszkodliwe, ale to jeden z najbardziej destrukcyjnych nawyków. Gdy silnik jest zimny, olej ma konsystencję gęstego miodu. Nie płynie swobodnie, nie dociera od razu do wszystkich krytycznych elementów i, co najważniejsze, nie tworzy warstwy ochronnej, która zapobiega kontaktowi metalu z metalem. W ciągu pierwszych 30 sekund po uruchomieniu silnik jest najbardziej narażony na zużycie w ciągu całego dnia. Ruchome części ocierają się o siebie z minimalną ochroną, generując tarcie i ciepło, które, choć nie zauważasz tego od razu, kumulują się, powodując uszkodzenia. Teraz wyobraź sobie ten scenariusz, ale dodaj agresywne przyspieszanie. Zmuszasz tłoki, korbowody, łożyska i zawory do pracy z dużą prędkością bez odpowiedniego smarowania. To tak jakby wymagać od sportowca przebiegnięcia maratonu bez rozgrzewki. Coś w końcu się zepsuje. Znam mechaników, którzy otwierali silniki z przebiegiem zaledwie 100 tysięcy kilometrów i znajdowali porysowane ścianki cylindrów, zużyte pierścienie i uszkodzone łożyska. Wszystko dlatego, że kierowca spieszył się każdego ranka. Prawidłowa praktyka jest tak prosta, że aż frustrująca, bo mało kto ją stosuje. Uruchomić silnik, odczekać 20 do 30 sekund, aż olej zacznie minimalnie krążyć, a następnie jechać wyjątkowo płynnie przez pierwsze 2 lub 3 kilometry. Profilaktyczna wymiana płynu przekładniowego. Istnieje niebezpiecznie rozpowszechniony mit, że płyn przekładniowy jest praktycznie wieczny.
Wielu kierowców nigdy go nie dotyka, ponieważ producent twierdzi, że jest to dożywotni płyn, a ponieważ płyn pozostaje czerwony i nie ma szczególnie nieprzyjemnego zapachu, zakładają, że wszystko jest w porządku. Nic bardziej mylnego. Wewnątrz automatycznej skrzyni biegów toczy się skomplikowany mechaniczny balet. Sprzęgła załączają się i rozłączają tysiące razy. Przekładnie planetarne obracają się z różną prędkością. Zawory hydrauliczne poruszają się z milimetrową precyzją. Wszystkie te elementy uwalniają drobne cząsteczki metalu podczas normalnego użytkowania. Te mikroskopijne cząsteczki zawieszają się w płynie, stopniowo zamieniając go w rodzaj płynnego papieru ściernego, który krąży po całym układzie. Problem polega na tym, że to pogorszenie jest ciche i niewidoczne. Drastycznych zmian w zachowaniu skrzyni biegów nie widać, dopóki nie jest za późno. Pewnego dnia skrzynia biegów zaczyna się ślizgać podczas zmiany biegów, wydaje dziwny dźwięk lub po prostu przestaje prawidłowo zmieniać biegi. A kiedy do tego dojdzie, nie ma już odwrotu. Regeneracja skrzyni biegów może kosztować od 4 do 7 tysięcy euro, w zależności od modelu. To jedna z najdroższych napraw po wymianie całego silnika. Rozwiązanie jest tak proste, że aż absurdalne, że nie każdy to robi. Wymieniać płyn co 60 tysięcy mil, około 96 tysięcy kilometrów, lub co 6 lat, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. W pojazdach hybrydowych, w których skrzynia biegów działa inaczej, ten odstęp można wydłużyć do 90 tysięcy mil. Utrzymuj zbiornik paliwa wypełniony w ponad 1/4. Ten nawyk wydaje się przesadny, dopóki nie zrozumiesz mechanizmu, który za nim stoi. Pompa paliwa znajduje się wewnątrz zbiornika zanurzona w benzynie. Dlaczego? Ponieważ paliwo działa jak czynnik chłodzący. Pompa generuje ciepło podczas pracy, pompując paliwo pod ciśnieniem do silnika tysiące razy dziennie. Gdy poziom paliwa w zbiorniku jest niski, pompa jest częściowo wystawiona na działanie powietrza, pracując na gorąco bez efektu chłodzenia otaczającego paliwa. To ciągłe przegrzewanie drastycznie skraca jej żywotność. Ale to nie wszystko. Na dnie każdego zbiornika, niezależnie od tego, jak czysty może się wydawać, z czasem gromadzi się osad. Są to mikroskopijne cząsteczki brudu, rdzy, kondensatu i resztek paliwa, które gromadzą się rok po roku. Podczas jazdy z niskim poziomem paliwa w zbiorniku pompa zaczyna pobierać paliwo bezpośrednio z tego brudnego dna. Te zanieczyszczenia krążą w układzie. Przechodzą przez filtr paliwa, przedwcześnie go zatykając. Docierają do wtryskiwaczy, zatykając ich drobne dysze, a w skrajnych przypadkach mogą nawet uszkodzić samą pompę od wewnątrz. Wymieniałem pompy paliwa w samochodach z przebiegiem zaledwie 80 tysięcy kilometrów, ponieważ ich właściciele mieli zwyczaj ciągłej jazdy z pustym wskaźnikiem paliwa. Regularnie czyść zaciski akumulatora. Jest coś ironicznego w tym, że jeden z najprostszych nawyków konserwacyjnych jest jednocześnie jednym z najczęściej ignorowanych.
Zaciski akumulatora są punktem połączenia między zmagazynowaną energią a całym układem elektrycznym samochodu. Kiedy korodują, a z czasem tak się stanie, działają jak opór elektryczny, który utrudnia prawidłowy przepływ prądu. Ten biały lub zielonkawy siarczan, który tworzy się wokół zacisków, nie tylko nieestetycznie wygląda, ale jest skutecznym izolatorem. Prąd musi się zmagać, aby przedostać się przez tę warstwę korozji, która generuje ciepło, spadki napięcia i przeciąża alternator. Alternator, który normalnie pracowałby cicho, utrzymując akumulator w stanie naładowania, nagle musi pracować dwa razy ciężej, aby skompensować opór na zaciskach. To dodatkowe obciążenie skraca żywotność alternatora, którego wymiana jest kosztowna. Akumulator również cierpi, ponieważ nie jest w pełni naładowany, co przyspiesza jego degradację. Rozrusznik musi pracować z niższym napięciem niż to konieczne, przez co jego obroty są wolniejsze i niepotrzebnie go obciążają. Cały ten efekt domina może prowadzić do kosztownych, błędnych diagnoz. Widziałem przypadki, w których klient był skłonny zapłacić 900 euro za nowy rozrusznik, podczas gdy prawdziwym problemem była po prostu korozja na zaciskach. 5 minut czyszczenia rozwiązałoby wszystko. Nigdy nie ignoruj kontrolek na desce rozdzielczej. Deska rozdzielcza to dosłownie sposób, w jaki twój samochód do ciebie mówi. Każda zapalona kontrolka to zakodowany komunikat, ostrzeżenie mające na celu skłonienie cię do działania, zanim drobny problem przerodzi się w katastrofę. Istnieje jednak niepokojąca tendencja wśród kierowców do ignorowania tych kontrolek, dopóki samochód jest w ruchu. Najbardziej niesławna jest kontrolka check engine. Może ona oznaczać wszystko, od zabrudzonego czujnika tlenu, którego naprawa kosztuje 50 euro, po poważną awarię układu wtrysku paliwa, która może kosztować tysiące. Ignorowanie jej przez tygodnie lub miesiące, myśląc, że skoro samochód działa, to wszystko w porządku, jest jak ignorowanie wysokiej gorączki, myśląc, że skoro nadal możesz chodzić, to nic poważnego. Problem po cichu się pogarsza, aż nagle przestaje być wyciszony. Kontrolka temperatury to kolejna kontrolka, której absolutnie nie można ignorować ani na sekundę. Jeśli zapali się podczas jazdy, oznacza to przegrzanie silnika. Dalsza jazda może w ciągu kilku minut uszkodzić aluminiową głowicę cylindrów, zniszczyć uszczelkę głowicy i zasadniczo zniszczyć cały silnik. Widziałem przypadki, w których kierowcy ignorowali kontrolkę, myśląc, że to uszkodzony czujnik, a później odkrywali wyciek płynu chłodzącego i kontynuowali jazdę, aż do katastrofalnego przegrzania silnika. Przestrzegaj limitów obciążenia pojazdu. Każdy samochód ma maksymalną ładowność określoną przez producenta. Jest ona obliczona tak, aby konstrukcja, zawieszenie, hamulce i silnik mogły bezpiecznie udźwignąć ten ciężar bez nadmiernego zużycia. Jednak rzeczywistość jest taka, że wielu kierowców traktuje swoje samochody jak mobilne magazyny, stale przewożąc więcej ładunku niż jest to zalecane, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Otwórz przeciętny bagażnik, a znajdziesz w nim narzędzia, których nigdy nie używasz. Pudła z zapomnianymi przedmiotami, bagaż, który leży tam od miesięcy, zabawki dzieci, które już nie są dziećmi. Cały ten dodatkowy ciężar się kumuluje. Każde dodatkowe 50 kg zmusza silnik do cięższej pracy, aby poruszać samochodem, szczególnie podczas przyspieszania i podjazdów. Przekłada się to na wyższe zużycie paliwa, wyższą temperaturę pracy i większe zużycie podzespołów wewnętrznych. Zawieszenie cierpi, ponieważ jest zaprojektowane do wytrzymywania określonego zakresu obciążeń. Ciągłe przeciążanie powoduje przedwczesne zmęczenie amortyzatorów, sprężyn i tulei. Hamulce również pracują ciężej, ponieważ muszą zatrzymać większą masę, generując więcej ciepła i szybciej zużywając klocki i tarcze. Jeździ w optymalnym zakresie obrotów. Jeśli spojrzysz na obrotomierz, prawdopodobnie zauważyłeś strefę oznaczoną inaczej, czasami na zielono. Ten zakres nie jest tylko na pokaz. Reprezentuje on punkt, w którym silnik pracuje z maksymalną wydajnością. Optymalne spalanie, minimalne zużycie i najlepszy stosunek mocy do zużycia paliwa. W przypadku większości nowoczesnych silników zakres ten wynosi od 1500 do 2500 obrotów na minutę. Ciągła jazda poza tym zakresem, powyżej lub poniżej, naraża silnik na niepotrzebne obciążenie. Agresywne przyspieszanie, niepotrzebnie podnoszące obroty silnika, generuje wysokie temperatury, ekstremalne ciśnienia na elementy wewnętrzne i przyspieszone zużycie tłoków, korbowodów, zaworów i łożysk. Ale przeciwna skrajność jest równie szkodliwa. Jazda na zbyt niskich obrotach, co nazywamy szarpaniem, obciąża silnik w inny, ale destrukcyjny sposób. Wyobraź sobie, że próbujesz wjechać pod górę na piątym biegu z prędkością 40 km na godzinę. Silnik wibruje i jęczy. Obroty są tak niskie, że spalanie jest nieefektywne. To, co wydaje się płynną jazdą, jest w rzeczywistości torturą dla wału korbowego, który musi poruszać całą masę samochodu z minimalną bezwładnością. Sprawdzaj zbieżność co 10 tysięcy kilometrów. Geometria kół to jedna z tych czynności konserwacyjnych, które większość osób odkłada na później, aż samochód dosłownie ściąga na jedną stronę lub kierownica zaczyna niekontrolowanie wibrować. Ale czekanie do tego momentu oznacza już miesiące niepotrzebnego zużycia. Gdy samochód jest źle ustawiony, nawet nieznacznie, opony nie toczą się prostopadle do podłoża, ani równolegle do siebie. Powoduje to stały opór, jakbyś ciągnął opony na boki z każdym przejechanym metrem. Konsekwencje są liczne i kosztowne. Opony zużywają się nierównomiernie, a jedna strona traci bieżnik znacznie szybciej niż druga.
To skraca ich żywotność o połowę lub więcej, ale uszkodzenia na tym się nie kończą. Ten dodatkowy opór zmusza silnik do cięższej pracy, aby poruszyć ten sam ciężar, co zwiększa zużycie paliwa. Stałe, choć subtelne wibracje przenoszą się na całe zawieszenie, przedwcześnie zużywając amortyzatory, tuleje, sworznie kulowe i mocowania. Kierownica wymaga ciągłej korekty, aby utrzymać samochód na wprost, co zwiększa obciążenie przekładni kierowniczej i pompy wspomagania układu kierowniczego. Z biegiem czasu te mikroskopijne wibracje poluzowują śruby, powodują zmęczenie podzespołów i powodują szybsze niż zwykle starzenie się całego samochodu. Rozwiązaniem jest kontrola zbieżności co 10 tysięcy kilometrów lub po każdym mocnym uderzeniu w krawężnik lub głęboką dziurę. Proces ten trwa niecałą godzinę i kosztuje od 50 do 100 euro, w zależności od warsztatu. Natychmiast zajmij się hałasami. Samochody sygnalizują swoje problemy na długo przed całkowitą awarią. Każdy dziwny dźwięk to rozmowa, którą twój pojazd próbuje z tobą przeprowadzić. Wysoki pisk podczas ruszania zwykle oznacza, że pasek klinowy jest wyschnięty i bliski zerwania. Rytmiczne stukanie podczas pokonywania nierówności wskazuje na zużyte amortyzatory lub mocowania zawieszenia. Stały, narastający wraz z prędkością pisk wskazuje na uszkodzone łożysko koła. Metaliczne stukanie podczas zmiany biegów wskazuje na problematyczne przeguby homokinetyczne. Każdy z tych dźwięków to konkretne ostrzeżenie, którego naprawa, jeśli zostanie wcześniej naprawiona, jest tania. Jednak zbyt wielu kierowców popełnia fatalny błąd, zwiększanie głośności radia, aby zagłuszyć hałas. To jak zatykanie uszu, gdy samochód woła o pomoc. Ignorowanie hałasów pozwala, by drobne problemy przerodziły się w kosztowne katastrofy. A jeśli te pierwsze 10 nawyków pokazało Ci już, jak dużą kontrolę masz nad długowiecznością swojego samochodu, przygotuj się, bo to, co nastąpi, będzie inne. Poniższe 10 nawyków to sekrety, które naprawdę odróżniają przeciętnych kierowców od tych, którzy rozumieją, że samochód może być inwestycją na dekady. Wymieniaj filtry, zanim się zapchają. Filtry to cisi strażnicy, którzy zapewniają płynną pracę wszystkich układów w samochodzie. Nie hałasują, nie zapalają się żadne kontrolki i dlatego większość ludzi ignoruje je latami. Ale zatkany filtr jest jak zatkana tętnica. Zmusza cały układ do cięższej pracy, aż coś się zepsuje. Filtr powietrza jest pierwszym i najbardziej widocznym elementem. Gdy jest zatkany, silnik dosłownie się dławi, próbując zassać tlen potrzebny do spalania. Aby zrekompensować brak powietrza, komputer wtryskuje więcej paliwa niż to konieczne, tworząc bogatą mieszankę, która nie spala się całkowicie. To niepełne spalanie powoduje osadzanie się nagaru węglowego, który przylega do tłoków, zaworów i komór spalania.
Z czasem nagromadzenie to stopniowo obniża moc, aż do momentu porównania z przyspieszeniem nowego samochodu. Filtr oleju jest równie istotny, ale jego działanie jest niewidoczne. Zatkany filtr pozwala mikroskopijnym cząsteczkom metalu swobodnie krążyć w silniku, działając niczym papier ścierny na łożyska, wałki rozrządu i ścianki cylindrów. Każdy obrót silnika z zanieczyszczonym olejem oznacza kumulacyjne zużycie, które ostatecznie doprowadzi do spadku kompresji, zużycia oleju i hałasu wewnątrz silnika. Myj podwozie i karoserię co miesiąc. Korozja to najcichszy i najgroźniejszy zabójca w świecie motoryzacji. Nie wydaje żadnego dźwięku, nie zapala lampek ostrzegawczych ani nie generuje wibracji. Po prostu postępuje milimetr po milimetrze, miesiąc po miesiącu, niszcząc metal od spodu, podczas gdy kierowca nawet nie podejrzewa, że coś jest nie tak. Zanim zauważysz pierwszą widoczną dziurę, konstrukcja samochodu zostanie już nieodwracalnie uszkodzona. Jest to szczególnie istotne w regionach, gdzie zimą drogi posypywane są solą. Sól zmieszana z wilgocią tworzy idealne środowisko dla przyspieszonego utleniania. Nie musisz jednak mieszkać w zimnym klimacie, aby ucierpieć z powodu korozji. Obszary nadmorskie o stałej wilgotności powietrza, regiony przemysłowe z zanieczyszczeniami chemicznymi w powietrzu lub po prostu normalna wilgotność w połączeniu z nagromadzonym brudem mogą zapoczątkować ten proces. Większość kierowców myje karoserię samochodu tylko po to, aby lśniła, całkowicie ignorując najbardziej narażone części – podwozie i karoserię. To właśnie tam gromadzą się błoto, sól, chemikalia i woda, które nigdy do końca nie wysychają. Nadkola są szczególnie narażone, ponieważ stale zawilgocone. Zawsze używaj hamulca postojowego podczas parkowania. To prawdopodobnie najbardziej niedoceniany nawyk ze wszystkich, a zarazem generujący najbardziej absurdalne rachunki za naprawy. Większość kierowców z automatyczną skrzynią biegów myśli, że ustawienie dźwigni zmiany biegów w pozycji Park P wystarczy, aby samochód się zatrzymał. Nie rozumieją jednak, że pozycja Park nie blokuje magicznie kół. Działa ona w ten sposób, że zazębia się z małym metalowym ząbkiem zwanym zapadką postojową, z kołem zębatym w skrzyni biegów. Ten maleńki kawałek metalu, mniej więcej wielkości małego palca, to jedyna rzecz, która zapobiega stoczeniu się samochodu. Wyobraź sobie parkowanie na pochyłości bez użycia hamulca postojowego. Cały ciężar pojazdu, czasami ponad 1500 kg, spoczywa na tym małym metalowym elemencie. Nacisk jest ogromny. Z czasem ząbek ten się zużywa, wygina lub całkowicie pęka. A kiedy to nastąpi, skrzynia biegów wymaga otwarcia i częściowej regeneracji. Naprawa, która może łatwo kosztować od 2 do 3 tysięcy euro. Ironią jest to, że nawyk, który temu zapobiega, absolutnie nic nie kosztuje. Chodzi po prostu o zmianę kolejności operacji. Najpierw zaciągasz hamulec postojowy, a następnie ustawiasz dźwignię zmiany biegów w pozycji Park P. Właśnie w tej kolejności.
Hamulec postojowy podtrzymuje ciężar samochodu, a pozycja park działa jedynie jako dodatkowa blokada. Niektórzy kierowcy twierdzą, że nie jest to konieczne na płaskim terenie. Są w błędzie. Wymieniaj olej zgodnie ze stylem jazdy, a nie tylko przebiegiem. Ślepe przestrzeganie zaleceń producenta dotyczących okresów wymiany bez uwzględnienia faktycznego sposobu użytkowania samochodu to częsty błąd, który drastycznie skraca żywotność silnika. Producenci ustalają okresy wymiany w oparciu o idealne warunki, głównie jazdę autostradową, umiarkowane temperatury i paliwo wysokiej jakości. Ale rzeczywistość dla większości jest zupełnie inna. Silnik, który pokonuje głównie krótkie trasy w mieście, zużywa olej znacznie szybciej niż ten, który jeździ godzinami po autostradach. Dlaczego? Ponieważ w mieście silnik uruchamia się na zimno, pokonuje tylko kilka kilometrów bez osiągnięcia pełnej temperatury roboczej, a następnie jest wyłączany. Ten stale powtarzający się cykl powoduje, że w oleju gromadzi się kondensacja, niespalone paliwo i zanieczyszczenia, które normalnie odparowywałyby w stabilnych temperaturach. Olej ulega degradacji chemicznej, traci lepkość, a jego dodatki przedwcześnie się wyczerpują. Z kolei silnik poruszający się po autostradzie szybko osiąga optymalną temperaturę roboczą i utrzymuje ją przez całą podróż. Olej pracuje w idealnym zakresie, zanieczyszczenia odparowują, a spalanie jest bardziej kompletne. Taki olej może wytrzymać znacznie dłużej. Doświadczeni kierowcy zazwyczaj dostosowują częstotliwość wymiany oleju do rzeczywistego zużycia, co 5000 km, jeśli jeździsz głównie po mieście na krótkich dystansach, co 7000 km, jeśli jeździsz mieszanie, zarówno w mieście, jak i na autostradzie, i co 10 000 km tylko wtedy, gdy stale jeździsz po autostradzie, a silnik osiąga pełną temperaturę roboczą przy każdym użyciu. Nigdy nie przepełniaj zbiornika po kliknięciu pompy. Prawdopodobnie pomyślałeś kiedyś, że naciśnięcie pompy kilka razy mocniej po automatycznym kliknięciu zapewni ci więcej paliwa za te same pieniądze. Wydaje się to logiczne. Skoro mieści więcej, dlaczego nie zatankować? Ale ten pozornie nieszkodliwy gest jest w rzeczywistości trucizną dla układu wydechowego twojego samochodu. Zbiornik paliwa nie jest zaprojektowany do napełniania po brzegi. Potrzebuje trochę wolnej przestrzeni u góry, aby umożliwić przepływ oparów benzyny do układu EVAP. Ten układ został specjalnie zaprojektowany do wychwytywania i przetwarzania oparów, a nie paliwa w stanie ciekłym. Upierając się przy napełnianiu po automatycznym kliknięciu, wtłaczasz paliwo w stanie ciekłym do przewodów i elementów zaprojektowanych wyłącznie do odprowadzania oparów.
Rezultat jest wieloaspektowy i kosztowny. Paliwo w stanie ciekłym zalewa przewody układu EVAP, dociera i zalewa delikatne czujniki, a co najgorsze, całkowicie niszczy filtr węglowy. Ten element zawiera węgiel aktywny, który pochłania opary paliwa. Gdy dotrze do niego ciecz, filtr ulega trwałemu nasyceniu i przestaje działać. Samochód zaczyna generować kody błędów związane z układem emisji spalin, zapala się kontrolka check engine i w końcu trzeba wymienić cały filtr. Sprawdzaj ciśnienie w oponach co tydzień. Ten nawyk wydaje się przesadny, dopóki nie zrozumiesz rzeczywistego wpływu ciśnienia w oponach na cały pojazd. Nie chodzi tylko o zużycie opon czy zużycie paliwa. Ma to bezpośredni wpływ na stan silnika, zawieszenia, hamulców i praktycznie każdego układu mechanicznego w samochodzie. Gdy opony są niedopompowane, opory toczenia drastycznie rosną. Oznacza to, że silnik musi generować więcej mocy, aby poruszyć ten sam ciężar z tą samą prędkością. Ten dodatkowy wysiłek przekłada się na wyższą temperaturę pracy, większe zużycie wewnętrzne podzespołów i zwiększone zużycie paliwa, które może sięgać nawet 15%. To tak, jakbyś zmuszał silnik do ciągłego ciągnięcia niewidzialnej kotwicy. Zawieszenie również cierpi, ponieważ niedopompowane opony nie amortyzują odpowiednio uderzeń, przenosząc więcej wstrząsów na amortyzatory, sprężyny i tuleje. Hamulce działają mniej wydajnie, ponieważ powierzchnia styku opony z drogą nie jest optymalna, co wydłuża drogę hamowania. Oczywiście same opony zużywają się nierównomiernie, tworząc nierówności i wibracje, które przedwcześnie starzeją cały samochód. Prawidłowe ciśnienie jest podane na naklejce, zazwyczaj umieszczonej na ramie drzwi kierowcy lub klapce wlewu paliwa. Absolutnie konieczne jest sprawdzenie ciśnienia na zimnych oponach przed jazdą, ponieważ temperatura znacząco je zmienia. Opona, która wydaje się prawidłowa, gdy jest ciepła, może być niedopompowana, gdy jest zimna. Nawykiem, który robi różnicę, jest cotygodniowa kontrola ciśnienia w oponach za pomocą niezawodnego ciśnieniomierza. Sprawdzenie wszystkich czterech opon zajmuje dosłownie 5 minut. Niektórzy kierowcy robią to za każdym razem, gdy tankują, co czyni z tego automatyczny rytuał. Wymień poduszki silnika profilaktycznie. Większość kierowców uważa, że poduszki silnika to praktycznie niezniszczalne części, które nigdy nie wymagają uwagi. To kosztowny błąd. Poduszki nie tylko utrzymują silnik na miejscu w komorze silnika, ale także pochłaniają potężne wibracje generowane przez spalanie i chronią podwozie przed ciągłymi wstrząsami wewnętrznymi. Są wykonane z metalu i gumy, specjalnie zaprojektowane tak, aby wyginały się tysiące razy dziennie, jednocześnie izolując wibracje. Z biegiem czasu guma twardnieje, pęka i traci zdolność do pochłaniania wstrząsów.
Gdy mocowania ulegną uszkodzeniu, silnik dosłownie zaczyna tańczyć w komorze silnika. Na początku wydaje się, że to tylko nieco silniejsze wibracje kierownicy lub ciche stukanie podczas rozruchu lub zmiany biegu na pierwszy. Ale tak naprawdę dzieje się o wiele poważniej. Cały zespół silnika i skrzyni biegów zaczyna się nadmiernie poruszać, obciążając elementy, które nigdy nie były zaprojektowane do tego rodzaju ruchu. Układ wydechowy jest poddawany uderzeniom, które mogą go uszkodzić. Chłodnica narażona jest na wibracje, które mogą uszkodzić uszczelki. Skrzynia biegów traci współosiowość, powodując nierównomierne zużycie, a przewody rozciągają się ponad swoje możliwości. To efekt domina wtórnych uszkodzeń, których naprawa może kosztować tysiące euro. Widziałem ekstremalne przypadki, w których silnik praktycznie spoczywał na podwoziu, ponieważ główne mocowanie było całkowicie zniszczone. Właściciel myślał, że nadmierne wibracje są normalne w starym samochodzie. Szukanie drugiej opinii w sprawie pilnych napraw. Ten nawyk nie jest bezpośrednio związany z samym samochodem, ale raczej ze sposobem, w jaki komunikujesz się z warsztatami samochodowymi. Jest to kluczowe, ponieważ jednym z powodów, dla których tak wiele samochodów psuje się przedwcześnie, jest to, że ich właściciele wydają fortunę na niepotrzebne naprawy, ignorując te naprawdę ważne. Scena jest klasyczna. Oddajesz samochód na rutynową wymianę oleju, a doradca serwisowy wraca z listą pilnych napraw, która brzmi jak raport z izby przyjęć. Potrzebujesz czyszczenia wtryskiwaczy, płukania skrzyni biegów, wymiany płynów, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś, wymiany części, o niemożliwych nazwach. Wszystko to przedstawiane jest z użyciem języka wzbudzającego strach. Samochód może się zepsuć w każdej chwili. Jazda w takim stanie jest niebezpieczna. To powinno być zrobione dawno temu. Prawda jest taka, że wiele warsztatów samochodowych, a zwłaszcza dealerów, szkoli swoich doradców w agresywnych technikach sprzedaży. Niekoniecznie kłamią, ale wyolbrzymiają pilność prac serwisowych, które mogą poczekać lub wprost zalecają niepotrzebne usługi. Widziałem absurdalne przypadki, takie jak zalecenie płukania skrzyni biegów w samochodzie z przebiegiem zaledwie 20 tysięcy kilometrów, podczas gdy ta usługa rzadko jest potrzebna przed przejechaniem 80 czy 100 tysięcy kilometrów, albo czyszczenie wtryskiwaczy w idealnie działającym samochodzie. Nawyk, który cię chroni, jest prosty. Nigdy nie akceptuj pilnej wyceny naprawy bez drugiej opinii. Jeśli warsztat stwierdzi, że coś jest nie tak, poproś o konkretne dowody. Zdjęcia uszkodzonego elementu, wyniki pomiarów, konkretne kody błędów. Uczciwy warsztat nie ma problemu z przedstawieniem dowodów. Planowana konserwacja zapobiegawcza bez wymówek to najważniejszy nawyk, ten, który naprawdę odróżnia zwykłe samochody od tych, które stają się legendami. Nie ma magicznego silnika, idealnej marki, legendarnego producenta, jeśli nie stoi za tym zdyscyplinowany kierowca, który religijnie przestrzega zasad konserwacji.
Samochody z przebiegiem 800 tysięcy kilometrów lub więcej mają coś wspólnego. Ich właściciele nie czekają, aż samochód będzie wymagał konserwacji przez objawy. Robią to, zanim w ogóle będzie to konieczne. Mają harmonogram przeglądów, który traktują jak świętą Biblię. Wymiana oleju zgodnie z harmonogramem, nawet jeśli nie osiągnęli zalecanego przebiegu. Planowe przeglądy bez przekładania ich nawet na miesiąc, nawet jeśli samochód działa idealnie. Pasek rozrządu wymieniany przed limitem, nigdy po nim, a już na pewno nie po. Świece zapłonowe wymieniane profilaktycznie w ustalonych odstępach. Płyny eksploatacyjne wymieniane, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydają się w porządku. Różnica w sposobie myślenia jest fundamentalna. Ci kierowcy postrzegają swój samochód jako inwestycję długoterminową, a nie tymczasowy wydatek. Każde euro zainwestowane w profilaktykę to euro, którego nie wydadzą na doraźne naprawy. A rachunek jest brutalnie jasny. Wymiana oleju kosztuje 50 euro, nowy silnik 5000. Pasek rozrządu 400, silnik zepsuty z powodu pęknięcia paska kosztuje od 5 do 8 tysięcy. Płyn chłodzący kosztuje 30, a naprawa głowicy cylindrów skrzywionej przez przegrzanie 3500. Teraz znasz 20 nawyków, które odróżniają przeciętny samochód od takiego, który przeczy wszelkim oczekiwaniom.